Nie musisz nic osiągać. Nie musisz się starać. Pozwól, by wszystko było dokładnie takie, jakie jest. Zwróć uwagę do wnętrza. Zauważ oddech. Nie próbuj go kontrolować. Po prostu bądź świadkiem jego ruchu. Zadaj teraz w ciszy pytanie, czy jest coś, co muszę zrobić, aby odkryć obecność? To, co rzeczywiste, nie potrzebuje być zdobyte. Jest tu, teraz, takie, jakie jest. To, co nierzeczywiste, umysł uznał za prawdziwe, a więc jedyne, co potrzeba, to porzucić błędne przekonanie umysłu. Pozwól, by wszystkie myśli, pragnienia i wysiłki uspokoiły się. Nie szukaj niczego. Nie próbuj się zmieniać. Po prostu bądź.
Zauważ, jak umysł zwykle kieruje się na zewnątrz, ku przedmiotom, wspomnieniom, emocjom. Teraz delikatnie odwróć jego kierunek. Niech umysł spojrzy do środka. Poczuj, że w samym centrum Twojego istnienia istnieje coś, co nie porusza się wraz z myślami. Coś, co jest ciche, niezmienne, zawsze obecne. Tło wszystkich zdarzeń. Pozostań w tej ciszy. Nie chodzi o milczenie ust czy brak pojawiania się myśli. Chodzi raczej o bezruch wewnętrzny, ciszę, w której niczego nie szukasz, nie oceniasz, nie reagujesz. Jedynie zauważasz pojawiające się myśli, emocje, wspomnienia, ale nie utożsamiasz się z nimi. Nie wchodzisz z nimi w interakcję.
Po prostu łagodnie je zauważasz, jak przychodzą i odchodzą. W tej ciszy pojawia się świadomość, która zawsze tu była. To ona widzi wszystkie te doświadczenia. To ona teraz słyszy te słowa. Rozpoznaj ją. Zapytaj teraz łagodnie, kim jestem? Nie próbuj odpowiedzieć słowami. Pytanie to nie ma przynieść intelektualnej odpowiedzi, lecz zatrzymanie uwagi przed pojawieniem się odpowiedzi w umyśle. To, co obserwuje przemijające myśli, samo nie przemija. To twoja najgłębsza natura, nie osobowość, lecz czysta obecność. To, że pragniesz prawdy, jest już łaską. To, że zwracasz się do wnętrza, oznacza, że boskość działa w tobie, działa przez ciebie.
Nie musisz czynić niczego więcej. Po prostu trwaj w wnętrzu. Twoje szczere pragnienie poznania i wewnętrzna cisza są jednym i tym samym ruchem. Spójrz w siebie raz jeszcze. Kto jest sprawcą? Kto czyni? Kto decyduje? Kto słucha tych słów? Zauważ, że sam pomysł ja działam pojawia się w świadomości. Gdy to widzisz, poczucie indywidualnego, oddzielonego ja rozpuszcza się. Nie ma już tego, kto mógłby działać, a mimo to wszystko dzieje się samo, naturalnie, spontanicznie, bez kontroli indywidualnego ja. To jest prawdziwa wolność, która zawsze była i jest obecna.
Dopóki istnieje poczucie oddzielenia, czyli ja działający, indywidualne ja, umysł wciąż będzie niespokojny. Lecz kiedy zwraca się do wnętrza, odnajduje tam spokój, jak kropla, która wraca do oceanu. Poczuj teraz ten powrót, łagodny, naturalny, bez granic. Nie próbuj tego w żaden sposób zatrzymać. Po prostu pozwól, by wszystko zwróciło się do milczenia. W tej przestrzeni nie masz nic do zrobienia, nic do osiągnięcia. Pozostań jako to, co jest czyste, świadome, bez formy.